Podjąłem trochę zarządzeń, więc trochę poczytam. Zarządzenia były różne, dotyczące spraw bieżących, ale również przetargów organizacyjnych spraw, a więc podjąłem zarządzenie w sprawie ogłoszenia i przeprowadzenia ustnego przetargu nieograniczonego na sprzedaż samodzielnego lokalu mieszkalnego wraz z oddaniem gruntu w użytkowanie wieczyste stanowiące własność miasta. Chodzi o mieszkanie na jedenastego listopada siedem przez czterdzieści pięć. Zarządzenie w sprawie zmian w budżecie miasta na dwa tysiące szesnasty rok. Zarządzenie w sprawie, w sprawie sprzedaży nieruchomości położonej w mieście Kolno w, przy, w trybie bezprzetargowym oddanej w użytkowanie wieczyste, czyli sprze-, wykup wieczystego użytkowania. Zarządzenie w sprawie ogłoszenia i przeprowadzenia trzeciego ustnego przetargu nieograniczonego na sprzedaż samodzielnego lokalu mieszkalnego wraz z oddaniem gruntu w użytkowanie wieczyste stanowiącą własność miasta Kolno, to jest ulica jedenastego listopada, mieszkanie sześć, blok sześć, mieszkanie dwa. Zarządzenie w sprawie sprzedaży działek położonych na terenie miasta Kolno przy ulicy Towarowej w pierwszym przetargu nieograniczonym, przepraszam, ograniczonym. Zarządzenie w sprawie sprzedaży lokalu mieszkalnego stanowiącego własność miasta Kolno w trybie bezprzetargowym, ulica Konstytucji trzeciego Maja sześćdziesiąt sześć, lokal cztery. Zarządzenie w sprawie powołania komisji do spraw brakowania dokumentacji niearchiwalnej w zasobach Archiwum Zakładowego Urzędu Miasta Kolno. Zarządzenie w sprawie powierzenia pełnienia obowiązków kierownika Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Kolnie, udzielenia upoważnień do wydawania decyzji administracyjnych, udzielenia pełnomocnictwa i zna-, i wyznaczenia osoby uprawnionej do dokonywania czynności w sprawach prawa pracy. To powierzyłem pani Małgorzacie Pikulińskiej, nie wiem, czy jest dzisiaj, ale pełni obowiązki kierowni-, kierownika ośrodka pomocy, bo pani Kuklińska jest na urlopie macierzyńskim, w związku z tym pani Małgorzata Kuklińska będzie pełnić obowiązki kierownika. Zarządzenie w sprawie zmian w budżecie miasta na dwa tysiące szesnasty rok. Zarządzenie w sprawie ustalania terminu składania wniosków o dofinansowanie zakupu podręczników w ramach rządowego programu pomocy uczniom w dwa tysiące szesnastym roku, wyprawka szkolna. Zarządzenie w sprawie przyjęcia informacji o przebiegu wykonania budżetu miasta Kolno za pierwsze półrocze dwa tysiące szesnastego roku.
Zarządzenie w sprawie zmian w budżecie miasta na dwa tysiące szesnasty rok. Następne. Zarządzenie w sprawie powierzenia stanowiska dyrektory, dyrektora Szkoły Podstawowej numer jeden e, imieniem Tadeusza Kościuszki w Kolnie dla pana e, Lecha Owczarczyka. I tutaj pan przewodniczący to mówił. Jeśli e, panie dyrektorze, proszę może pokazać się, panie komendancie, to jest nowy dyrektor, tak, nic się nie zmieni.
Nic się nie zmieni, nic się nie zmieni.
Niestety nie zasiada już po tej stronie.
Zmienił się, bo bez krawata przyszedł.
Gratuluję bardzo serdecznie. I zarządzenie w sprawie udzielenia pełnomocnictwa dyrektorowi Szkoły Podstawowej numer jeden imienia Tadeusza Kościuszki. Podpisałem trzy akty notarialne, czyli akt na halę sportową z powiatem, przekształcenie prawa wieczystego użytkowania i wykup mieszkania. Brałem udział we wręczy, wręczałem medale za długoletnie pożycie małżeńskie państwu Halinie i Edwardowi Niedelek. Brałem udział w Narodowym Czytaniu Quo Vadis przy Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych, w zakończeniu i rozpoczęciu roku szkolnego w kolneńskich szkołach, obchodach Święta Policji i dożynkach gimnazjalnych w Borkowie. To wszystko. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie burmistrzu.